Ewangelia, można ją podzielić na trzy etapy. Każdy etap mówi o czymś innym, choć jest powiązany ze sobą. Pierwsza rzecz to oczywiście rzucająca się i dostrzeżona przez Chrystusa obłuda. Obłuda tych, którzy wiodą życie religijne, ale wiodą je tylko zewnętrznie. To znaczy tylko w przejawie pewnego stylu życia, ubioru, pewnych czynności, ale nie ze względu na swoje serce. I oczywiście zagrożeniem dla nas w życiu także religijnym jest taka obłuda. To znaczy taka postawa, w której chociaż zewnętrznie wyglądamy na osoby wierzące i czynimy wszystko, co oczywiście chrześcijanin powinien czynić w sposób religijny, to jednak nasze serce nie jest oddane Panu Bogu. Drugą rzeczą, o której mowa w dzisiejszej Ewangelii, to jest spojrzenie Chrystusa. Ewangelista zanotował, że Jezus usiadł naprzeciw skarbony i przypatrywał się. To jest to doświadczenie, że Bóg patrzy na każdego z nas. I oczywiście my możemy udawać, możemy zewnętrznie rzeczywiście być niezłymi aktorami, ale Boga nie oszukamy. Bóg przypatruje się naszemu sercu. Bóg widzi wszystko. Bóg widzi prawdę. Bóg wie, jak jest. I trzecia sprawa to sprawa tej ubogiej wdowy, która wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. I to jest istotny element tego dzisiejszego fragmentu Ewangelii, bo jak powiedział kiedyś święty Beda Czcigodny, uboga wdowa jest figurą Kościoła. Jest tą, która najbardziej pokazała, kim powinien być człowiek Kościoła. I to nie chodzi o ubóstwo w rozumieniu materialnym, ale chodzi o to, że zasadą tej dzisiejszej Ewangelii nie jest to, że wrzuciła mniej. Nie jest też to, kto wrzuca więcej, ale zasadą dzisiejszej Ewangelii jest to, że wrzuciła wszystko. To znaczy wszystko oddała w ręce Boga. Wszystko wrzuciła do skarbony.
To wszystko oznacza oddanie całego życia. I to wszystko, do tego wszystkiego, do oddania tego wszystkiego jesteśmy zaproszeni dzisiaj przez tą Ewangelię, aby oddać całe nasze życie Panu Bogu. Nie tylko to, co nam zbywa, nie tylko to, czego mamy za dużo, ale poświęcić wszystko. To znaczy w każdy element naszego życia wprowadzić Chrystusa. To oczywiście nie jest prosta sprawa, ponieważ wiemy dobrze, że trud naszego życia, nasza codzienność, czasami nasze zagonienie, oferta też, która jest nam składana <clears throat> ze świata, sprawia, że niejednokrotnie jesteśmy gdzieś nawet i sercem, i głową daleko od Pana Boga. Ale warto dzisiaj odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jestem w stanie dać wszystko? Czy jestem w stanie być prawdziwym chrześcijaninem, który zawierzył Panu Bogu wszystko, to znaczy zawierzył Panu Bogu całego siebie.